Siemanko, z tej strony Spajki, dzisiaj trochę zmęczony po siłowni, ale zmotywowany nawet trochę, żeby nagrać jakikolwiek odcinek na kanał. Ostatnio ta moja aktywność powoli się podnosi, ale chciałbym, żeby też wasza aktywność się podniosła, dlatego od razu zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Utknęliśmy na takiej małej liczbie, fajnie byłoby chociaż dociągnąć do 50, wtedy już lepiej mi na sercu będzie. Nie wiedziałem, o czym nagrać dzisiaj odcinek, no bo żadnych powtórek niestety jeszcze nie mam, dlatego też jeśli jakąś bitwę uda wam się wykręcić, od razu wysyłajcie. Tutaj pojawia się mail, powtóreczkę, ja ją zobaczę i może pojawi się na kanale. A ja wybrałem na dzisiejszy odcinek jagpanzer e100. Pojazd może i sentymentalny dla mnie, pojazd, na który patrzę z sentymentem, ale niestety nim teraz mało gram, po prostu jest ciężko. Zagrałem teraz dwie bitwy, dwie dosyć słabe, no bo on się nie odnajduje aż tak dobrze w dzisiejszych realiach WOTA. Bitwy są szybkie, dużo twardych pojazdów też jest, na których nawet to działo nie wystarcza gdzieś po wieży, typu Chieftain, typu jakieś inne tego typu pojazdy. A teraz zobaczmy, co to jest w ogóle za działo. Tutaj bardzo fajne uszkodzenia, 1050 i fajna penetracja 299, 420 na goldzie. Dużo osób gra jagpanzerem tylko na goldzie. Ja tylko kilka pocisków też posiadam, bo czasem po prostu fajnie tak bez przymierzenia pacnąć. Szkoda tylko, że bez przymierzenia rzadko wchodzi. A mamy tutaj celność 0,35 i dosyć długie przeładowanie, więc jak nie trafimy, to naprawdę jest lipa. Wszystkie pociski trzeba szanować, no bo przeładowanie potem jest tak długie, że nieraz nie jesteśmy w stanie już nic zrobić. Przeciwnik może nas objechać. Zaletą jagpanzera kiedyś był pancerz. W erze Golda już nie jest to jakaś super zaleta. W bitwie, którą zagrałem przed chwilą, dostałem za każdym razem, chyba raz przypadkiem się odbili. Oczywiście na dychach wszyscy walą goldem, więc tutaj czy tutaj o garnku już, kurwa, w garnek to nawet nikt nie celuje, bo lepiej załadować golda i walić po prostu od przodu. No i jest jeszcze dolna płyta, którą też wchodzi, ale to jak w każdym pojeździe. Jeśli chodzi o wyposażenie, jakie ja tutaj załadowałem, czyli jest turbosprężarka, tak powiedzmy sobie czysto no, na próbę. Jest mechanizm zasyłający, bo to przeładowanie jest długie, więc fajnie jest je skrócić. No i stabilizator, nie stabilizator, ulepszony system naprowadzania. Może jeszcze coś kiedyś zmienię, jak się dorobię, a na razie to muszę pieniądze na co innego odkładać. No i teraz, żeby już nie przedłużać, wejdźmy sobie do bitwy.
No i jesteśmy, wylosowało mapę kopalnia. Znowu musiałem kilka bitew zagrać, żeby jakąkolwiek zrobić dobrą. Mam nadzieję, że ta będzie ta dobra. Miało być z 3000, ale chciałbym chociaż mieć dwa i wygrać. Wtedy będę szczęśliwy, bo naprawdę nie umiem grać tym chyba jagpanzerem, bo naprawdę nie mogę z nic zrobić ciekawego. Mój team też daje dupy, no na tych dziesiątkach wydawałoby się, że będą lepsi gracze, a tu niespodzianka. Dodatkowo jeszcze przy rozegraniu tych kilku bitew zobaczyłem, że wadą jagpanzera jest jego depresja, a właściwie jej brak, no bo naprawdę na górkach jest ciężko cokolwiek zagrać. Zobaczymy też, która drużyna zdobędzie heala. Jeśli przeciwna, no to będziemy tutaj gotowi. A tak chyba przyczekamy na jakiś tutaj cel. No ogólnie drużyny rozjeżdżają się bardzo dziwnie. Tam jedzie 277. Bardzo dziwnie się drużyny rozjeżdżają. Nie jestem w stanie przewidzieć, w którą stronę, jakie czołgi pojadą. A to jest chyba najważniejsze. Stanę jednak tutaj z tyłu, bo na górce jest tylko obiekt 140. Przeciwników za to pod górką jest sporo. Więc pewnie któryś kiedyś zdecyduje się wjechać. Albo i nie. No to jedziemy do przodu. Zobaczcie, znowu zaś wszyscy stanęli tutaj. W moim kierunku nie przyjechał nikt. Jak grać, kurde, jak pomyśleć, gdzie tu pojechać? FV tylko stoi pewnie na górce. Może go wyświecę. Fajnie byłoby mu z HK pociągnąć. Ale już się nie będę tak napalał. Gdzieś w tych krzakach albo po strzale się wyświeci, albo przed strzałem. Wolałbym przed. A nic nie widać. Szkoda. No jest 1-0. To będzie ostatnia bitwa, jaką nagrywam. Znaczy, jaką rozgrywam do tego filmu. Więcej nie będę się męczył tym pojazdem. Bo naprawdę depresji idzie dostać. FV dalej nie widać. No, na poprawę humoru to sobie chyba paczki te kupię, te co niedługo mają wyjść. Zobaczymy, czy w nich coś ciekawego będzie. Jagpanzer zniknął. Trochę niefajnie.
Jedzie jakoś tam. Dostał. Bardzo, bardzo mi się to podoba. A on się odbił. No strzelił w tą górną płytę tutaj. Musiał się odbić. Pytanie, gdzie jest FV, bo dalej go nie widać. Ale za to wiemy, gdzie jest Arta i E5. O ty chuju. Teraz mi oddał. Szkoda, że go nie widziałem. Ale za to po spocie coś zrobię. To jest chyba pomysł na tą bitwę. O ty, dziadu jeden. Dostał z woleja. No fart. Teraz jak przeładujemy, to na tego 277 raczej się postaramy wyjechać. Dostał, zobaczcie, po spocie więcej robię niż... Chyba już nie będzie na co wyjeżdżać. Jeszcze myślałem, że go zabiję. Ale to my go zabiliśmy. Jest jeszcze AMX M, coś tam, M451. Tylko że mamy jeszcze 15 sekund do przeładowania. No i pewnie ten obiekt go porobi. Ale najpierw mnie zablokuje. Dobra, udało się. Już nie mogę tą myszką tak nacelować. Jest jeszcze E5 i FV. Gdzie jest ten FV? Zaryzykujemy sobie HEK na tego FV. Chociaż wydaje mi się, że go wyspotują szybciej. No jedziemy, nie ma co się szczypać. Chyba że ten pan stoi sobie za tym kamieniem. Nie trafiłem. Boże. No smutne, ale już mamy HEK. Jedziemy na FV. To jest plan. Plan jest, żeby nie zginąć i przypierdzielić FV-owi. Musiałem zrobić tak. I zaraz się pewnie to dla mnie źle skończy. Jak wyjadę jeszcze raz, tak to na pewno.
Patrzcie, skończy mnie, bo nikt go nie bije. No popełniłem błąd, chciałem się zabawić z tym FV. Chciałem wam pokazać hajka. No ale niestety się nie udało. Gorzej jak tą bitwę jeszcze przegramy, a to jest trochę możliwe. Więcej prawie po spocie dostałem niż w ogóle sam zadałem tych uszkodzeń. No ale 3 fragi są. I chyba tyle musi wam wystarczyć. No musicie wysyłać mi powtórki, to będą lepsze bitwy na kanale, albo po prostu postaram się wrzucać wszystkie moje trochę lepsze powtórki. Nie takie najlepsze najlepszych, tylko już trochę lepsze, żeby cokolwiek w ogóle na kanale się pojawiało. No bo tak to niestety będziecie musieli czekać na kolejne filmy dosyć długo. A chciałbym, żeby... Ale teraz dostanie. Za 1100. Myślałem, że będzie miał hesza. Heszem by go zdjął. No ale tutaj 277. Proszę bardzo. Teraz porobi. No ja chciałem tego FV pacnąć. Gdybym miał zamiast tego HEK APK, to bym E5 zdjął. Wydaje mi się, że z pomocą plus 500 HP. No może byłoby problem, ale żeby go zdjąć, ale przynajmniej miałbym więcej damage'a. Albo może bym coś uszkodził czy wysadził. A potem zająłbym się tym FV-em. No a tak niestety, no niestety nie zrobiłem tych uszkodzeń. Pech jeszcze był, że tutaj dostałem od Arty, a Arta mogła paść wcześniej. Tortoise, czy on sam w stanie jest wygrać bitwę? No jest w stanie, niby czemu nie, ale ten TVP go objedzie i wykończy go dwoma strzałami. No i wygrana, chociaż kurwa tyle. Ja już dużo nie wymagam, no ale nie chociaż te wygrane będą. No jest koniec, zobaczcie, 2600 uszkodzeń. Takim działem 3 strzały. Praktycznie, nawet niepełne. No i 2000 po spocie. Chociaż to, no naprawdę ciężko jest cokolwiek mi zrobić. Tutaj Tortoise bardzo ładnie zagrał, Progetto tak samo, przeciwników. No tylko ja dałem dupy. No ale trudno, już nie będę się powtarzał. Mam nadzieję, że chociaż trochę wam się to moje gadanie podobało. Wysyłajcie mi powtórki, to pojawią się jakieś lepsze bitwy. I zapraszam jeszcze raz do lajkowania, komentowania i subskrybowania kanału. Ogólnie z komentowaniem jest taki problem, że nieraz komentujecie. Nie jestem w stanie na te komentarze odpisać, nie mogę ich nigdzie znaleźć. Widzę w powiadomieniu potem, nie wiem, czy wy usuwacie, czy YouTube je jakoś blokuje.
Już kilka razy miałem tak z niektórymi komentarzami. Trochę jest to irytujące, no ale nie mogę znaleźć powodu takich rzeczy, czemu to się dzieje. No i to by było na tyle. Ja zapraszam do oglądania. Trzymajcie się. Cześć.